Daj suba, albo wybiję całą twoją... Mówię ci, daj suba, albo wybiję całą twoją jebaną znaczy, rodzinę. S, E, D, E, M, P, O, Ż, O, M, U, W, F, A, N, U, W, K, L, O, C, K, U, W, L, E, G, O. Poziom jeden. Nowy typ, co kupi sobie jeden zestaw raz na rok, nawet rzadziej i, i go poukłada. No wiadomo, kurde, jakiś dramat. Poziom dwa. Nie wiem kto. Jakiś gostek, co raz na... No, po prostu gościu, którym nazwijmy go mną. Gość, co nie ma pieniędzy, a i tak nagrywa o tym gównianym kontencie. Eee, czyli ma dwadzieścia, ma dwadzieścia lat i nie wie, co to znaczy mieć prawdziwą pracę. I to nie tak, że ja też spełniam wszystkie te warunki. To nie tak. Okej, oto nasz os-, trzeci level gościu, który nie wiem co robi, ku-, ma pieniądze, od, bo ma bogatych starych i, i układa sobie klocki tak raz na miesiąc, może trochę rzadziej, wiadomo. Level raz, dwa, trzy, czwarty Kidos. On to zrobi wszystko dla klocków Lego. Prawdopodobnie zero procent jego zestawu zostało kupione przez niego, tylko ale przez jego starych. YouTuber, mój naj... gościu, który ma pieniądze, a przynajmniej trochę pieniędzy, ma pracę i nagrywa od czasu do czasu. No i tak dalej. No wiadomo. Teraz to połączenie chyba czwartego. Gość tego. Jakiś Kidos ma pieniądze od starych, kupuje zestawy i na tym nagrywa. I ma jakieś dwa wyś-, dwie subskrypcje. Nie, ja taki nie jestem. Ja nie mam pieniędzy. Nasz ostatni to popularny youtuber. Wiem, robiłem to na, na, na odwal, ale wiadomo. Za mało mi płacą, wszystko za mało. Za mało mam. Mam za mało I Q. A, wiadomo, wiem, że to trwa tak krótko, mogłem to zmniejszyć do jednego shorta, więc przedłużę wam to i zmaluję wam jeszcze parę minut waszego życia marnego tym. No właśnie, ten popularny youtuber i tak dalej. No, znajdźcie sobie jakichś Lego youtuberów czy i tak dalej. Wiadomo. A teraz czas opowiedzieć wam inną historię, bo myślałem, że ten film będzie dłuższy, ale wiadomo, cały ten kanał jest jednym wielkim zapychaczem. Będę teraz żeb-, żeb-, żebrał o suby i tak dalej. Więc możecie wyjść i nie marnować swojego życia, ale będę podziwiał każdego, kto Co zrobi? E, co, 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 co? Czy muszę zaczekać czternaście już? Jak to było? Kto zasubskrybuje kanał? E, Na, nie, co? Ten, kto dotrwa do końca. Eee, Dobra, nie wiem, poczytam sobie. Pierdzielę. Może powoli się zastanowię, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Chwila, to się nagrywało? Oj, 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 kurwa. Ech.